Szybkie podsumowanie analiz z dnia wczorajszego, czyli z dnia 12 stycznia. Dzisiaj mamy dzień 13 stycznia, czyli sobota. Wczoraj był 12, czyli piątek. Nasze analizy rozpoczęły się od Bitcoina, a był to Bitcoin, Ethereum, Solana oraz jeszcze raz ponownie Ethereum. Zobaczymy, jak to wszystko się klasyfikowało, czyli cztery analizy w dzisiejszym materiale. Na samym początku zaczynamy od Bitcoina. Analiza wysłana od Daniego Peran, czyli hiszpańskiego tradera, z którym współpracujemy w projekcie Take Profit Crew. Analizuje on dla nas właśnie nic innego jak Bitcoin. Powiadomienie wygląda w taki sposób. Mamy reakcję strefy cenowej, czyli mamy przedział cenowy, w którym chcemy zobaczyć reakcję na strefę cenową. Jest to analiza wysyłana na 4-godzinnym przedziale czasowym, więc fajnie, żeby ta reakcja była właśnie widoczna na mniejszym przedziale czasowym. Mamy widełki, czyli naszą cenę wejścia, entry 1 oraz entry 2. Mamy tak zwany poziom zabezpieczenia, po którym nam zamyka transakcję ze stratą, oraz mamy poziomy wyjścia, czyli pierwszy oraz drugi. Tak wygląda transakcja na wykresie. Od razu wspomnę, że Dani Peran, czyli Hiszpan, z którym współpracujemy, prowadzi dwa razy w tygodniu live'y, czyli we wtorki oraz środy o godzinie we wtorki 4:30 czasu polskiego. Jeżeli chodzi o środy, to jest 16:00, tak? 16:30 oraz 16:00. Wchodzimy sobie na Bitcoina, patrzymy, jak ta analiza tutaj się odegrała. Nie ten wykres, już włączam. Niestety, ale w momencie otrzymania powiadomienia mieliśmy tylko lekką reakcję do góry, co w moim mniemaniu nie spełniło tutaj warunków. Fajnie, żebyśmy przebili się przez ten tutaj ostatni szczyt. Oczywiście, jeżeli ktoś grał agresywniej, tak jak na przykład ja to robię, to tutaj było możliwe wejście. Ja osobiście tutaj sam wchodziłem swoim kapitałem i niestety, ale złapałem stop lossa. Więc ja po wybiciu tego tutaj szczytu w tym momencie ustawiłem transakcję właśnie z tej świeczki, więc moje wejście wyglądało nic innego jak w ten oto sposób. Była dosłownie leciuteńka reakcja, nie dobiliśmy nawet 1 do 1 i po prostu wyłapujemy stop lossa. Więc jeżeli ktoś wchodził w podobny sposób jak ja, to mamy minus jedną analizę w plecy. Jeżeli ktoś wchodził z górnych bądź z dolnych widełek, tak samo tutaj nie było po drodze żadnej możliwości wejścia. Wykres nam po prostu nie zrobił żadnej reakcji, spadliśmy do dołu, łapiąc tym samym po prostu likwidację, tak? Czyli tutaj mamy jeden trade w plecy. Następnie mamy kolejne powiadomienie, tym razem od Nicka Gomeza. Nick Gomez jest to nikt inny jak amerykański trader, z którym również współpracujemy w projekcie Take Profit Crew. Zamieszkuje on w Miami, bardzo młody trader, bardzo zyskowny i no jego statystyka po prostu jest naprawdę powalająca. Wysyła on nam analizę na Ethereum. Wygląda ona w następujący sposób, czyli tak samo jak przy Bitcoinie mamy strefę reakcji cenowej, czyli mamy tutaj prostokąt, czyli właśnie nasze widełki cenowe, w której chcemy szukać reakcji na tą strefę. I następnie zagrywamy na spadki ceny Ethereum. Wykres był analizowany na przedziale jednogodzinowym. Mamy sugerowane wejście pierwsze, sugerowane wejście drugie, czyli nasze przedziały cenowe, czyli reakcja w strefie cenowej, tak? Mamy invalidation level, czyli poziom naszego zabezpieczenia. Mamy pierwszy profit, drugi profit oraz poziom trzeciego profitu. Jak to wyglądało na wykresie? Jeszcze pokażę tylko, że Nick Gomez prowadzi 4 razy live w tygodniu. Jest to poniedziałek o 17, wtorek o 17, tak, poniedziałek, przepraszam, niedziela. Niedziela o 17, poniedziałek o 17 i tutaj mamy czwartek oraz piątek o 12 i o 18. Więc 4 razy w tygodniu wszystkie live'y są zapisywane, więc można sobie wrócić do powtórek. Nicka Gomeza znajdziecie również na Instagramie, polecam go naprawdę serdecznie śledzić. Jeżeli chodzi o nasze powiadomienie, to pierwsze, od razu przeanalizujemy dwa. Pierwsze przyszło dnia 12, czyli w piątek o 14:45, a następne zaraz później, gdy pierwsze się skończyło, czyli o godzinie 21:17. Dostajemy powiadomienie tym razem na wzrosty, również mamy reakcję cenową, również mamy poziom zabezpieczenia i również mamy trzy wartości cenowe, po których zbieramy profity. Również Nick Gomez, godzina 21:17. Więc wejdźmy sobie na wykres, zobaczmy, jak to wszystko wyglądało. Jeżeli chodzi o pierwszą analizę właśnie z początku dnia, czyli godzina to była, żeby tutaj nie skłamać, 14:45. Przychodzi nam powiadomienie, jesteśmy tutaj, docieramy do tak zwanych widełek cenowych, mamy nasze entry 1, mamy nasze entry 2 i ja właśnie w tym momencie tutaj transakcję sobie odpalałem, co również wrzucałem na Discord, a aktualnie Discord mam zamknięty, zaraz się otworzy. Następnie mieliśmy reakcję cenową, czyli zaliczamy pierwsze nasz change of character. Była możliwość wejścia, niestety jeżeli ktoś tutaj szukał perfekcyjnego wejścia, czyli właśnie już tutaj pokazuję, właśnie z tej tutaj świeczki, no to niestety, tak jak widzisz, brakło tutaj, przejdźmy sobie na wykres jednominutowy, brakło tutaj dosłownie no milimetry, tak, milimetry niestety tutaj brakły, ale wiem, że dużo osób po prostu tutaj tą transakcję otwierało. No brakły milimetry też w zależności jaka giełda, na niektórej mogło zostać to otworzone. Jeżeli ktoś doliczył na przykład większy spread, mogło zostać to otworzone. Dla mnie byłoby to tutaj idealne wejście, czyli mamy przebicie naszej struktury, mamy nasze poziomy, czyli discount oraz premium. Wróciliśmy do premium, odbiliśmy się akurat właśnie od naszego ostatniego tutaj Impulsa. No i zaczynamy, zaliczamy spadek w dół, więc trade całkowicie zaliczony, osiągamy pierwszy target, osiągamy drugi target, osiągamy trzeci target, trade zaliczony. Jeżeli ktoś wchodził z górnych widełek, to jak 5,5 do 1, jeżeli komuś jakim cudem udało się tutaj zrobić tak zwane drugie potwierdzenie, no to ma 4,6 do 1, jeżeli chodzi o całościowy swing, więc bardzo tutaj mocno gratuluję. I tak jak mówiłem, ja tutaj wrzucałem tego trade'a, tego trade'a wrzucałem, chyba to? Wczoraj 22. Tak, tutaj był trade, który połowę już zamknąłem i następne było tutaj, tak, czyli wejście za 2550, następne 2600 i to wszystko zostało pozamykane. Tak, 2600, czyli nawet tutaj na tym poziomie już mi się trade zamykał. Więc na Take Profit 2 całościowo trade'a już zamykałem, a pierwszy był zamykany, a drugi był zamykany na 2550, więc Take Profit 3. Więc pierwszy zysk był na tym poziomie, czyli Take Profit 2. Następny zysk był tutaj na tym poziomie, więc tak jak widzisz, cenę wejścia miałem tutaj z Entry 2. Chyba to pozamazywałem, tak, ale jest Entry Price. 2719, więc tutaj właśnie 2719 wchodziłem, więc moja pierwsza transakcja, moja pierwsza realizacja była jak 4 do 1, następnie kolejna realizacja była no jak prawie 6 do 1, więc bardzo fajny trade. Następnie kolejny trade, który wysyłał Nick Gomez, niestety, ale poszedł do stop lossa, więc również tutaj była możliwość ponownego wejścia, tak? Czyli sobie przeanalizujmy go tutaj na żywo, więc mieliśmy spadek, mieliśmy spadek, mieliśmy spadek i zaliczyliśmy stop lossa. Ja tutaj nie widzę żadnego odreagowania, ja tutaj nie widzę żadnej możliwości wejścia, więc tutaj można było tego stop lossa jak najbardziej uniknąć. Następnie co robimy? Mamy odreagowanie do góry, odreagowanie do góry, odreagowanie do góry, odreagowanie do góry. Przebijamy mój major high i kreujemy kolejny wyższy szczyt w tym momencie. W tym momencie właśnie szukam mojego punktu wejścia. Oczywiście niektórzy mogliby już w tym momencie tak naprawdę, nawet z tej świeczuszki, niektórzy mogliby tutaj szukać już powoli swojego entry, więc dla niektórych możliwe było również wejście po tym ruchu właśnie tutaj. Zobaczcie, jak pięknie ten imbalans został wypełniony, zostawiliśmy tylko knocika, więc jeżeli ktoś chce grać naprawdę agresywnie, i nie boi się tak małego stop lossa, więc tutaj w tym momencie na wypełnieniu tej świecy bym ustawiał to zlecenie. Stop loss leciutko poniżej i można było sobie rozgrywać tą transakcję. Jak na razie z takiego wejścia mielibyśmy 4 do 1. Ja jednak czekałem do przebicia mojego głównego szczytu. Następnie zrobiliśmy powrót do właśnie tutaj strefę. Już mamy discount, tak? Czyli właśnie dopiero co się załapujemy. Mamy tu też mojego order blocka, czy tam jak zwał to strefę demand. Mamy odbicie, dopiero po odbiciu ja odpalałem moją transakcję, więc troszeczkę później. Nie zauważyłem tutaj żadnego bardzo fajnego imbalansu, do którego moglibyśmy wrócić, ale tak jak widzisz, wykres wrócił i dopiero poszedł do góry, kreując nam kolejny szczyt. Więc ja w tym tradzie jestem. Jak na razie on się buja. Stop lossa dałem dużego z tego powodu, że jest to tydzień otoczka ETF-owa, więc to, co zrobi Bitcoin, to może mieć bardzo duże znaczenie również na Ethereum. Jeżeli byśmy mieli idealne warunki i rynek nie byłby tak mocno teraz przepełniony manipulacją, to po prostu tego stop lossa bym ustawiał sobie tutaj poniżej tego order blocka, ale też bym miał świadomość tego, że ten knot również jest moją strefą demand, więc też bym brał to pod uwagę. I tak jak tutaj wrzucałem właśnie na Discord, już pokazuję na kanał Leverage Swipecoin. Atakuje Ethereum jeszcze raz. U mnie to była godzina 8, w Polsce to była około no, druga rano, tak? Więc tutaj jest wszystko zaznaczone, moje wejście, jak to wszystko wyglądało. No i Take Profit 1, czyli tak jak ustawiał tutaj Nick Gomez, Take Profit 1 jest zaliczony. Ja tak naprawdę nie zrealizowałem jeszcze ani dolara. Ten trade u mnie jest ciągle w grze, jest pozycja zabezpieczona. Więc jeżeli zejdziemy do mojego punktu wejścia, to ten trade zamknie mi się na zero i będę wtedy myślał, co robić dalej. Jak na razie zbiera tu się bardzo dużo tak zwanego liquidity, które moim zdaniem jak najbardziej jest do zebrania, więc prawdopodobnie rynek zrobi mniejszą korektę i być może wyrzuci mnie na break-even. Zatrąbi mi wtedy alarm, który mam ustawiony na drugim wykresie i będę myślał, jak ta pozycja się klasyfikuje, czy będę jeszcze raz wchodzić. I kolejnym trade'em, który jeszcze otrzymaliśmy, tym razem od Mike'a Sotero. Mike Sotero to jest również amerykański trader oraz inwestor, z którym współpracujemy. Analizuje on dla nas Solanę na dźwigni oraz analizuje nam projekty z sektora DeFi oraz wszystkie inne middle oraz low capy. Więc Mike Sotero można zobaczyć na Instagramie.
Mike Sotero prowadzi dla nas live'y, tak jak tutaj widzisz, dwa razy w tygodniu samodzielnie i bardzo często we dwójkę z Curtis Cobain jeszcze tutaj dołącza się do jego live'ów, więc bardzo warto śledzić tych dwóch panów, Mike Sotero oraz Curtis Cobain, właśnie na platformie Go Live. I jeżeli chodzi o zagranie od Mike'a, dostajemy je o godzinie 17:30. Mamy narysowaną strefę reakcji cenowej, mamy narysowany poziom zabezpieczenia ceny oraz zebranie poszczególnych targetów, czyli zabezpieczenie ceny, nasza realizacja zysków, sugerowane pierwsze wejście oraz drugie wejście i jak to wygląda, już pokazuję na wykresie. W chwili obecnej mogliśmy wchodzić z naszego Entry 2, z naszego Entry 1 do Take Profit 1 jeszcze nie dolecieliśmy, jesteśmy tak naprawdę dopiero w połowie drogi. Ja czekałem tak samo jak na Ethereum na reakcję w strefie, tylko to sobie, ojejku, na reakcję w strefie, więc bardzo tutaj szybciutko zaznaczę. To jest schemat, który mniej mi się podoba niż na Ethereum, aczkolwiek nie jest tak zły. Jest mocna reakcja do góry, wspinamy się tutaj do góry, kreujemy wyższy szczyt, spadamy w strefę discount, odbijamy się, również wejście miałem troszeczkę spóźnione, jak na razie jesteśmy na plusie. Bardzo duże prawdopodobieństwo, że ten trade mi wróci na break-even i tak samo jak na Ethereum będę po prostu myślał, co dalej. Więc tak to wygląda. Jeszcze raz podsumowując, Bitcoin, łapiemy tutaj na Bitcoinie, nie ten wykres, łapiemy tutaj na Bitcoinie stop lossa, jeżeli ktoś grał bardzo agresywnie, czyli tak jak na przykład ja łapię stopa, jeżeli ktoś czekał na przebicie, że tak powiem, tej głównej struktury w tym tutaj momencie, to sobie stop lossa oszczędził. Nie mieliśmy możliwości kolejnego wejścia. Następnie Ethereum, łapiemy całkowitego swinga, który nam daje bardzo, ale to bardzo dobry potencjał, bo łapiemy, tak jak już wcześniej powiedziałem, jejku, ciężko to pozaznaczać. Bo łapiemy, tak jak powiedziałem, z górnych widełek prawie 6 do 1. Jeżeli ktoś wchodził z drugiego potwierdzenia i udało mu się złapać to wejście, to ma jak 4 do i 4,5 do 1. Jeżeli chodzi o Ethereum, łapiemy tutaj likwidację. Następnie mamy okazję ponownego wejścia i jak na razie jesteśmy po prostu w tradzie i taka sama sytuacja z Solaną, tylko po prostu nie zdążyliśmy złapać likwidacji. Więc to by było na tyle. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Jeżeli jesteś zainteresowany dołączeniem do Akademii Take Profit oraz otrzymywaniem takich analiz oraz otrzymaniem dostępu do live'ów z traderami, z którymi współpracujemy, to poniżej są wszystkie informacje. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, Franek Rumak.